13 dzień. 13 dzień marca 2025 roku. Chwila przed meczem GKS Morenka pomiędzy UKS Kimbappe. Pojedynek drużyn FLS. Morenka lada moment zacznie rozgrywki Ligi F, natomiast UKS Kimbappe dwie ligi wyżej, bo w Lidze D. Może to być interesujące widowisko, więc zapraszam na małego vloga związanego z tym meczem. Jezus, jak gwizdga. Ja ewidentnie, ale i tak się coś pogra, bo piłeczka to piłeczka jednak, co?
Weź to nie szkoda hajsu na to. No chyba, że ktoś ma jakiś ultra klej, to nie wiem.
Jest, właśnie chciałem cię zaprosić do wypowiedzi. Jak się czujesz?
Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, walnijcie w dzwoneczek, żeby dostawać wszystkie powiadomienia o nowych materiałach Morenki. Jak zawsze kolejny vlog, kolejny problem z butami.
Tak jest.
Tak.
Co dzisiaj?
Dzisiaj sparring no Kimbappe.
Kimbappe, tak. Żółte stroje, Liga D.
Tak. No fajnie, fajnie, trzeba się przetrzeć przed ligą. Tak kolokwialnie mówiąc. No i zobaczymy, co to będzie, nie?
Zobaczymy.
Czwartek, Liga Konferencji na Urzędniczej.
Na urzędniczej, tak. Walczymy o awans. I o punkty w rankingu. Jak Wojtek forma?
Pogoda nie rozpieszcza, forma dobra.
Pogoda nie rozpieszcza, no.
Nie, no to jest najlepsza pogoda do gry.
Wczoraj mnie skopali na Biznes Lidze, więc zobaczymy.
Skopali cię.
No.
Co ty gadasz?
Jak to kiedyś
Wygraliście chociaż?
Nie.
powiedział Alan Uryga, brutalnie skopany i sfaulowany.
Tak jest.
Albo Sadlo, chyba Sadlo.
Ale Tomasz Musiał sędziował, nie reagował.
A Tomasz musiał, widziałem ten transfer. Tak. No to mu teraz zostaje tylko chyba, nie?
To ma.
O. Ale ostatnio sędziował pierwszą ligę, Stal
Co ze sobą buty? Nie no.
Siema.
Chrobrym.
Witam.
Siema, siema. Siema.
Jeszcze Wojtek.
Co jeszcze raz?
Sędziował chyba Stal z Chrobrym w pierwszej lidze.
Mamy dogrywkę jutro, kurwa, nie?
Co?
Tak?
No dzisiaj gramy, ale
Teraz w tej kolejce. Stal Rzeszów.
To myślałem, że całkowicie
Liberty Gazet jutro, nie?
Się zdziwiłem,
wyautowali go.
Mam nadzieję, że żaden z was nie wstaje w sobotę rano.
jakiegoś szota widziałem.
Nie. Ja jutro do pracy idę.
Ale jutro jest piątek.
No.
No ale to kończy o 21, nie?
No jak się dam radę zawinąć wcześniej.
No.
Ale raczej tak, bo są mówię, że na 11.
Jest i Mati Haaland. Dzień dobry. Jest i Michał, siemano.
Rzeczy, no ale to jest piłki. Cześć, Dawid. Już resztę zostawiłem, nie? No bo już mi bez sensu.
Żelbeton Płaszów, tutaj trójeczka nowych zawodników.
Dokładnie. Brygu w koszulce żelbetu, a ty w jakiej?
Zwykłej.
Ale czarnej.
No, granatowej, ciemnej.
Dobrze.
Ja się zastanawiam, czy w tym ortalioniku nie będę grał.
Bo jest zimno troszkę, nie? Bo ja myślałem, czy nie grać w krótkim rękawku dzisiaj, kurwa, bo było 18 stopni było.
Ale weź wiesz, że... Ten. Ale mi jest zimniej teraz w górę niż w dół. Spojebane.
Dobra, coś pykniemy, nie?
Jak sobie dół.
Kurwa, nie wiem, który turfak tak się będę ślizgał.
Plec, plec!
Matigiera.
Co tam?
Na YouTube to pójdzie. Jak tam po przerwie drobnej?
Dobrze. Powoli się przyzwyczają i musimy więcej biegać i myślę, że będzie dobrze.
No.
Tak to. Nie wiem, czy mam coś więcej do powiedzenia. O, ręka, uuu!
Ręka, brawo. Jest 4-4 aktualnie. Prowadziliśmy 2-0.
No mogło być więcej.
Było 2-2, potem 4-2 dla nas, potem 4-4, więc jest dość tak szarpa. Oj!
Zimna woda, najgorzej.
Zdrowia doda.
Super Wojtek.
Zimne prysznice, wstawanie o 5:00.
To tak na poważnie?
No właśnie, chciałbym tak żyć, ale nie potrafię.
Naprawdę?
Nie no nie. Chociaż podobno to podobno zdrowe.
Ja, ale co?
Zimne prysznice.
A podobno kurwa gorące też ciepłe.
Nie, to mnie najbardziej ten, zawsze są różne szkoły, czy po wysiłku, nie? Czy po wysiłku...
No wysiłek jest bardzo prosty. Jeżeli chcesz kurwa zmniejszyć jakby dolegliwości bólowe, no to robisz zimne, tylko że to spowoduje tego, że masz mniejsze przyrosty i to jest bardzo proste.
No. Ale nie, no to bardziej mówię nie o przyrostach, tylko na przykład po piłce, nie? Nie wiem, naciągniesz sobie mięsień albo coś. To zimny, tak?
Do lewej, do lewej masz.
Zajebie.
Jakbym sobie naciągnął, to bym wolał sobie rozgrzać. Żeby...
Serio? Serio, serio? Chcesz war?
Nie no, spokojnie.
Był przed piłką. No to jest karny, nie rozumiem.
Ale co sądzisz o poziomie spotkania?
Bardzo wysoki. Koledzy bardzo dobrze piłką grają.
Wysoki. No technicznie myślę, że całkiem okej.
To nie był dobry przykład, ale nie wyciągamy wniosków.
Nie, to pojedyncze przypadki tylko.
Znowu nie wyciągamy wniosków.
Na razie pany.
Przepraszam wszystkich sympatyków Morenki za mój dzisiejszy występ.
Co?
Następnym razem będzie lepiej, na szczęście.
Ale przyznaj się, co zrobiłeś, bo nie widzieli wszyscy.
Co zrobiłem?
No, że przepraszasz.
No chujowo zagrałem. Słabo zagrałem.
Będzie lepiej, będzie lepiej.
Będzie lepiej. Na szczęście utalentowanych kolegów sprowadziłem. Oni nadrobią.
Trzymaj się. Zwycięstwo 11-9. Czy 11-10? 11-10, tak. No tam karny był w końcówce dla rywali. No, ostatecznie na plus. Fajny sprawdzian przed FLS-em, także głową i lecimy dalej.